Cześć, witajcie. Dzisiaj na filmie moneta obiegowa warta więcej niż nominał, czyli monetka, którą mamy w kieszeni, a czasami albo i często jesteśmy nieświadomi, że coś może kosztować więcej. I tutaj klasyczny przypadek, gdzie moneta obiegowa jest więcej warta niż nominał. Mamy tutaj destrukt. Jest to skrętka o kącie 80, około 80 stopni. I zaraz Wam zaprezentuję, na czym polega skrętka. A więc teraz pokazuję i objaśniam dla tych, co nie wiedzą. Skrętka polega na tym, jak sama nazwa wskazuje, że moneta odbiega od normy. Mamy tutaj przód monetki i tutaj, popatrzcie sobie, orzełek odwrócony względem osi o 80 stopni około. Widzicie? Jak sobie weźmiecie teraz monetki, które macie w dłoniach, w kieszeniach, będzie to wyglądało inaczej. Teraz można zobaczyć tak, tu orzełek prosto, a cała monetka jest pod kątem. I taki destrukcik w zależności od daty i stanu około 50 zł i więcej. Widziałem większe ceny na internecie do 100. Zobaczmy sobie jeszcze w skali makro tą monetkę, oceńmy w jakim jest stanie. I można się przyjrzeć wszystkim szczegółom monety. Jak widzicie, moneta już trochę jest użyta, ale dalej w bardzo dobrym stanie. Wszystko widać bardzo dobrze, znak mennicy, poszczególne zarysowania piór. Monetka pochodzi z obiegu. Rocznik 95, czyli jak widzicie około 25 lat już ma, czyli ćwierć wieku za monetą. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!